Na białej planszy czarne napisy. Kasia i Nowy Port od podwórka. Prowadząca Katarzyna Werner. Organizatorzy ŁAŹNIA 2 Nowy Port. Miasto Gdańsk. Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Kasia to szczupła 30-latka z prostymi ciemnymi włosami do ramion. Górną część włosów ma związaną w niedbały kucyk. Kasia ubrana jest w ciemne dżinsy i sportową kurtkę w odcieniu miętowej zieleni. Spod częściowo zapiętego zamka kurtki wystaje bluzka w biało-czarną panterkę i fioletowa pikowana kamizelka. Widok z lotu ptaka na Nowy Port. Na ścianie budynku tabliczka. Ulica Wolności. Kasia wchodzi do mieszkania.
Zapraszam. Nazywam się Kasia Werner, jestem z Nowego Portu. Oprowadzam po Nowym Porcie, jestem pasjonatką tej dzielnicy, jestem też współautorką przewodnika po Nowym Porcie. Pokażę Wam dzisiaj taką moją subiektywną trasę po tej okolicy, która jest bardzo moją taką prywatną trasą. Pokażę Wam miejsca, które odwiedzam, kiedy chcę odpocząć, kiedy chcę też pokazać osobom, które pierwszy raz są w Nowym Porcie, takie specjalne spoty z pięknymi widokami na okolice nowoporckie. Także zapraszam na mój spacer.
Kasia stoi przy oknie, głaszcze biało-czarnego kota. Kasia stoi przed ceglanym kilkupiętrowym budynkiem o dwuspadzistym dachu.
Jesteśmy pod Łaźnią. Obecnie jest to Centrum Sztuki Współczesnej ŁAŹNIA 2. Co jest niezwykle interesujące, to jest taki wyjątkowy zabytek architektury użyteczności publicznej. Nowy Port jest o tyle dobrym miejscem do życia, właśnie ze względu na takie miejsce jak Łaźnia, że możemy tutaj się trochę schować, też doświadczyć sztuki, a jednocześnie po prostu poprzebywać w tej bardzo ładnej architekturze.
Migają zbliżenia ozdobnego frontonu, łukowato sklepionych okien i dekoracyjnych okuć.
Pójdziemy teraz nad kanał, dokładnie na ulicę Starowiślną, ale my tak właśnie mówimy tutaj w Nowym Porcie, że idziemy nad kanał.
Kasia wychodzi z zadrzewionego terenu łaźni. Idzie po nierównej uliczce z betonowych płyt. Mija ogrodzone podwórka, śmietniki i zarośnięte trawniki.
Idziemy teraz skrótem. Skrótem, który znają tylko ci, którzy kojarzą okolice tęczowej jedyneczki.
Kasia wchodzi na zaniedbany teren porośnięty bujną dziką roślinnością. Przechodzi przez dziurę w grubym betonowym murze, idzie ścieżką między drzewami.
To miejsce dawnych terenów zakładów paliwowych. Przez 150 lat były tutaj przeładunki paliw. Ziemia jest skażona, ale też właściwie dzięki temu jest tak bujna roślinność.
Ochoczo z tego korzystają lisy. Wydaje mi się, że mieszka też borsuk. Na pewno korzystają z tych okolic nietoperze, które mieszkają na Twierdzy Wisłoujście. Wiele ścieżek prowadzi w te okolice Szańca Zachodniego. Jest taki plan, że ta okolica zostanie poddana remediacji i będzie to taki pełnoprawny park z częścią też taką rekreacyjną, gdzie będzie można kupić kawę. Mam nadzieję, że to się wydarzy, ale też się cieszę z tego, że jest taki dziki. Dobrze, to teraz zapraszam Was już nad wodę. Pójdziemy deptakiem ulicą Starowiślną, nad kanałem.
Kasia idzie szerokim chodnikiem wzdłuż kanału.
Jesteśmy nad kanałem. Wreszcie mogę Wam pokazać to miejsce po 3 latach przerwy. Tyle trwa przebudowa nabrzeża przy ulicy Starowiślnej nad Martwą Wisłą, która jest naszym kanałem.
Migają zbliżenia statków przycumowanych do nabrzeża.
Chodźcie teraz dalej, pójdziemy w stronę dawnego promu Wisłoujście.
Migają ujęcia. Nowy Port z lotu ptaka, masywna okrągła baszta z łopocącą polską flagą, łodzie, statki oraz stada kaczek na wodzie i w trawie. Kasia wchodzi na bulwar.
Dobrze, to tutaj się zatrzymamy teraz. Tak jak już wspominałam, ja oprowadzam mniej na temat historii Nowego Portu, ale bardziej opowiadam o tym, jak tu się żyje, jakie też mamy okolice tutaj w Nowym Porcie, jak tutaj spędzamy czas. No i właśnie się znajdujemy w takiej okolicy, która jest dla mnie takim trzecim miejscem. Nie wiem, czy kojarzycie teorię trzeciego miejsca, czyli po moim domu, po mojej pracy, to tutaj właśnie najwięcej czasu spędzam tak naprawdę. Tutaj właśnie jest miejscówka, o której mówimy nad kanałem. Są tutaj ławki, jest tutaj przystanek tramwaju wodnego. Jak widzicie na horyzoncie to jest stocznia remontowa, ale też pozostałe stocznie. I tutaj się cały czas dzieje, cały czas coś płynie, kogoś można spotkać znajomego, przychodzą psiarze, przyjeżdżają rowerzyści, ponieważ w tej okolicy się kończy ścieżka rowerowa z Orłowa.
Zbliżenie na zadaszony stojak z kołem ratunkowym.
Teraz udamy się w kierunku ulicy Strajku Dokerów i przyjrzymy się trochę okolicą Starego Portu.
Widok z lotu ptaka na podłużny budynek zajezdni i rzędy kolorowych tramwajów. Kasia stoi na trawniku przy bramie wjazdowej do zajezdni.
Właśnie trwa przestawianie tramwajów w zajezdni. To jest bardzo ciekawy widok. W tym uczestniczy nie tylko motorniczy, ale też pan przetokowy. Dlaczego tak się nazywa, nie wiem. To jest właśnie taka właściwość tych branż, które mają swoje własne słownictwo i to mnie fascynuje. No i teraz tramwaj pojedzie innym torem.
Obok Kasi przejeżdża tramwaj.
I takie właśnie obrazki możemy zobaczyć pod zajezdnią w Nowym Porcie. To jest zabytek, to jest zabytkowa zajezdnia.
Ona jest z lat 20. XX wieku. To też jest bardzo ładny przykład architektury użyteczności publicznej. Zwróćcie uwagę na tą fasadę. No i ten dźwięk, to charakterystyczne uczucie też trzęsącej się podłogi w mieszkaniu. To jest też na stałe wpisane w krajobraz Nowego Portu i mam nadzieję, że nie zginie. Są plany, że kiedyś zajezdnia zostanie zlikwidowana i stanie się tutaj muzeum, ale mam nadzieję, że nie za szybko. Tramwaje będą zawsze w Nowym Porcie.
Kasia idzie chodnikiem wzdłuż żółtej dwupiętrowej kamienicy. Stoi przy wejściu na podwórze kamienicy.
Przeszliśmy ulicą Wolności wprost z nad kanału i teraz skręcamy w taki labirynt podwórek, które nas doprowadzą do ulicy Strajku Dokerów. Na wysokości sklepu charytatywnego skręcamy w prawo.
Migają ujęcia, obdrapane elewacje, sznury z praniem, reprodukcje zdjęć na murach.
Jest to chyba ostatnie takie podwórko, które można obejść. Nie ma jeszcze bram pozamykanych, nie ma płotów. Warto tędy przejść z takim zachowaniem szacunku do tej przestrzeni półprywatnej, ponieważ sąsiedzi z tej okolicy też dużo czasu spędzają w tych podwórkach. Tutaj przechowują swoją bieliznę, którą suszą na sznurkach, też bardzo ciekawy widok. Co jest istotne, opowiadając o tych okolicach Starego Portu, to zwróćcie uwagę na pozostałości wystawy Gosi Trzaskoś, to jest nasza nowoporska Vivian Maier. Jej zdjęcia można też obejrzeć w sieci. Gosia Trzaskoś jest z Nowego Portu i ona od kilku ładnych lat dokumentuje życie tych podwórek, właśnie które przed chwilą zobaczyliśmy. Spędzają tutaj czas cudowne dzieci i warto na nie zwrócić uwagę, jak fajnie sobie tutaj aranżują przestrzeń. Zupełnie inaczej spędzając czas, myślę, że niż dzieci, które mieszkają na zamkniętych osiedlach. I to jest właśnie taka bardzo ciekawa specyfika Nowego Portu, te nasze podwórka i to, co się dzieje z tymi bramami.
Widok z lotu ptaka. W centrum zadrzewionego osiedla długi kolorowy wieżowiec. Kasia wychodzi z windy, stoi przy barierce na długim tarasie.
Na szczycie falowca. Jesteśmy na ostatnim piętrze, na 11, w ostatniej klatce E. Można się tutaj wybrać, znając tylko tajemniczy kod. Widzimy stąd bardzo ciekawy widok na Zatokę Gdańską. Widać wyraźnie Gdynię, widać wyraźnie Sopot. To jest takie miejsce, w którym można zaczerpnąć powietrza w głębokim oddechu i popatrzeć też, jak holowniki tutaj stoją, czekają na swoją pracę. Niedługo będziemy też mogli obejrzeć, jak odpływa prom do Szwecji, dokładnie do Nynäshamn. On będzie płynął właściwie kilkanaście godzin. Przypłynie dopiero jutro około godziny 12 i mieści mniej więcej tyle samo osób, tyle samo pasażerów, jak mieszkańców teoretycznie zameldowanych tutaj w falowcu, czyli około 1200 osób. No i falowiec jest wyjątkowy, bo to jest jedyny budynek, który jest w tej części Gdańska, jest postawiony równolegle do linii brzegowej. I można tutaj obserwować bardzo silne ruchy wiatru. To jest jedyny taki budynek, bo falowce, które znacie na Przymorzu, niewiele osób kojarzy w ogóle, że w Nowym Porcie jest falowiec. Tamte falowce są zbudowane prostopadle, więc je opływa ruch powietrza z nadmorza. W tym miejscu bardzo fajnie widać stary port, te wszystkie spadziste dachy, czerwoną cegłę, jak też bardzo zielony jest Nowy Port, jak dużo ma drzew, takich wysokich, starych.
Ujęcia z lotu ptaka. Między zabudowaniami bujne, soczysto-zielone drzewa. Kasia stoi na tle budynku kapitanatu portu. Obok ceglana latarnia morska. Pada deszcz.
Jesteśmy pod latarnią w Nowym Porcie. Jest to też nasz taki wyjątkowy zabytek, symbol Nowego Portu. Prywatny zabytek, co ciekawe, jest własnością pana Jacka, który zdecydował się kupić zrujnowaną latarnię, zniszczoną jeszcze po wojnie, która do lat 80. służyła jako taki obiekt nawigacyjny. Natomiast teraz jest miejscem, które może być tylko odwiedzane przez turystów, no i na trwale wpisuje się jako symbol Nowego Portu. Możecie zobaczyć kilka lokali, miejsc usługowych, na mundurkach dzieci ze szkoły 55. właśnie tą latarnię, która jest właśnie symbolem Nowego Portu. Zapraszam Was serdecznie na spacery.
Na białej planszy czarne napisy. Spacer po podwórkach w Nowym Porcie. Prowadzenie Kasia Werner. Na białym tle czarny napis. Projekt realizowany w ramach kontynuacji projektu Rewitalizacja Nowego Portu w Gdańsku.
Nie wiem, co powiedzieć, bo moknę teraz, <laughs> więc chyba na tym skończę.